Są rozwalone, a w większości są niezamieszkane, już tam są już zagrodzone i nikt tam nie mieszka. I chciałam właśnie to zrobić, te zdjęcie, bo już parę lat temu był jeszcze taki jeden dom niedaleko tam, chyba na ulicy Lesi Ukrainki, a teraz już go nie ma i teraz się buduje nowy i ja właśnie tak pomyślałem, że warto zrobić różnych innych domów takich starych zdjęcia, bo niedługo już ich nie będzie. I właśnie porobiłem zdjęcia, napisałem adresy, taki filmik wyszedł.
No brawo.
Świetnie, brawo.
Brawo.
Istnieje taka analogiczna kartka, na której Dmytryk może złożyć Państwu autograf. Proszę zwrócić uwagę, jaka korespondencja z panem artystą, który też chwyta w swojej sztuce artefakty przeszłości ciągle istniejącej. Zaraz, to jest 8-minutowy?
Powiedz, że dwa adresy pomylone.
8-12 minut.
18 minut.
18 minut, a po...
I ten.
Tak?
I jeszcze adresy tam dwa są pomylone, to za to przepraszam. Tam właśnie Kozłowskiego 77 i Kozłowskiego 18. Tam po prostu kiedy ja robiłem ten filmik, to się pomyliły właśnie te napisy, a później już zobaczyłem, kiedy już ten filmik był już.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No.
My nie zauważymy, proszę cię.
Dobrze. Po tym filmiku będzie drugi inny filmik, do którego jest przygotowana specjalna książka. Czyli zaraz puszczamy teraz filmik autorstwa Dmytra Menioka, przepraszam.
Że my wiedziemy, że to tak jest. Nie będziemy wiedzieć. Masz tremę? Ale to przesunięte jest.
Nie.
No.
Zaraz, zaraz.
I po paru jeszcze domach ulica nie mogła już utrzymać nadal dekorum miasta, jak chłop, który, wracając do wsi rodzimej, rozdziewa się po drodze z miejskiej swej elegancji, zamieniając się powoli w miarę zbliżania do wsi w obdartusa wiejskiego. Przedmiejskie domki tonęły wraz z oknami zapadnięte w bujnym i pogmatwanym kwitnieniu małych ogródków. Zapomniane przez wielki dzień, pleniły się bujnie i cicho wszelkie ziela, kwiaty i chwasty, radość tej pauzy, którą przenieść mogły za marginesem czasu, na rubieżach nieskończonego dnia.